Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Jak widzicie, <laughs> założyłem Santa Seta po raz pierwszy. W sumie jeszcze nigdy nie używałem Santa Seta do gry. Przejrzałem go tak mniej więcej, porównałem z Demon Setem. Jest on o tyle fajny, że ma aż 12% ki abso, czyli pochłaniania obrażeń ki. Ponadto ma znacznie więcej arma, na przykład Legi 35, Demon Legi 28. Więc nawet to 5% absorba mil i tak powinno rekompensować to, że ten ma więcej defa. Oczywiście nie ma żadnej regeneracji, ale na tym poziomie 150 HP na sekundę trzymany raczej nas jakoś bardzo nie zbawi. Z kolejnych rzeczy, szybko teraz poruszę temat. Dostałem, jak widzicie, tutaj kolejną paczkę. Paczka od Kratera. Krater trafił już na listę, także dziękuję Ci bardzo i zaczynamy. Wreszcie możemy coś porobić, już mi się nudziły <laughs> trochę te taski. Zaczynamy mini taski, patrzymy, co tu mamy. Droidy Future Earth, Sandbeasty Future Earth, Fire Elementale też na Future, Hell Guardiany i Hell Championy w piekle, Utrepa, Yeti, Salamandry i Thunder Lizardy, Paco, a jeszcze Hyperaniu doktora Briefsa. Okej, no co by tu szybko, szybko, szybka decyzja. Dobra, lecimy na Future. Zrobimy droidy, Sandbeasty, Fire Elementale. Zobaczymy w ogóle, w którym miejscu jest Future Trong, ponieważ on się przemieszcza dosyć znacznie. Jeżeli jest gdzieś w bardzo odległym miejscu, gdzieś w niebezpiecznym ekspowisku, to odpuścimy sobie taski u niego i przejdziemy do piekła. Natomiast droidy powinniśmy zrobić dosyć gładko, chociaż mam lagi z tego, co widzę, dosyć duże. No mam nadzieję, że uda mi się tak czy owak coś dzisiaj nagrać. Ok, widzimy się na Future Earth u Oldmana. Ok, jesteśmy u Oldmana, bierzemy mini taska na droidy. Tylko 80 sztuk powinno pójść szybko. Droidy są, jak pamiętacie, na tym obszarze. Także działam i widzimy się za chwilę. Zrobię krótki urywek, żeby pokazać Wam, jakie mniej więcej hity wchodzą. Widzicie, 9,5K na Kaiokenie. Jak widzicie, wyłączyłem też efekty ataków. To znaczy nie widać całego mojego czaru, jego obszaru i tak dalej, tylko widać sam hit, który trafia w potworka. Zrobiłem to dlatego, że troszeczkę już mnie męczył ten jaskrawy widok cały czas podczas gry.
To ustawienie jest znacznie przyjemniejsze dla oczu. Moim zdaniem bynajmniej. <clears throat> Także no widzicie, szybko to się czyści. Już mam 62. Ok, dobiję do 80, widzimy się Oldmana. Ok, jesteśmy u Oldmana, skończyliśmy minitaska, otrzymujemy nagrodę. Teraz będziemy szukać Future Tronka. Future Tronk przemieszcza się na tym obszarze, to znaczy w tym miejscu aż po całe to ekspowisko Fire Elementali i Efretów. Tu jest o tyle niebezpiecznie, że jeżeli on dojdzie aż tutaj, to nie polecam na tym levelu tam iść, ponieważ tam bardzo dużo naraz może wyskoczyć efretów, które mogą być śmiertelne na 203 poziomie. Jak znaleźć Future Tronka? Potrzebujemy czaru Sense. Sense uczymy się u Dandiego. Ojejku. Sorry bardzo, <laughs> przepraszam. Nie wiem, co się stało. Sense uczymy się u Dandiego. Tak jak mówiłem. Także piszemy sense, otwieramy cudzysłów Future Trunk. Southwest. Southwest, dokładnie. Tu musimy, no jak widzicie, tutaj podstawowa wiedza, podstawowa znajomość angielskiego jest wymagana. Southwest wskazuje nam, że musimy go znaleźć na południowo-zachodniej części od nas. Czar Sense mówi nam, w którym miejscu od nas znajduje się szukana przez nas postać bądź też NPC. Także kierujemy się, co chwila sprawdzamy, czy nadal on znajduje się tam, czy już na przykład możemy iść tylko na zachód lub tylko na południe. Cały czas Southwest. Ok, znajdę go, widzimy się u niego. Niestety, tak jak przewidywałem, Future Trunk znajduje się w tym obszarze. Doszedłem mniej więcej do tego momentu, zaczęło już się robić gorąco, wyskakiwały po 3-4 frety. Niestety muszę przełożyć tego taska na następny odcinek. Może będę miał szczęście i będzie on się znajdował gdzieś w okolicach miasta. Zobaczymy. Ale żeby nie tracić czasu, udamy się do piekła, do Dabury. Pokażę Wam, gdzie są Hell Guardiany i Hell Championy. Bardzo fajne ekspowisko, ponieważ z tych potworków lecą części Demonseta. Także to już są potworki, które nie dość, że dają fajny exp, to jeszcze można całkiem niezły pieniążek, jeżeli ktoś ma szczęście na nich zarobić. Także lecimy do piekła, do Dabury. Widzimy się na miejscu. Ok, jesteśmy u Dabury, bierzemy mini taska na Hell Guardiany. Nie będę przewijał, ponieważ one są blisko. Idziemy w tą stronę.
I tu wchodzimy, pokażę jeszcze raz, w ten ogień. O 23 gule, tu już wchodzimy na ekspowisko. Górna część Hellguardiany, czyli słabsze potworki, dolna część Hell Championy, te troszeczkę mocniejsze. Zrobię je, widzimy się za chwilę. A, pokażę Wam może jeszcze, jak mniej więcej, jak szybko padają. A, dostałem właśnie wiadomość od kogoś. No widzicie, dosyć szybko pada, obrażenia nie są duże. Ok, zrobię, widzimy się. Jesteśmy z powrotem u Tabury, skończyliśmy minitaskę, odbieramy nagrodę. Nie będziemy robić na razie Hell Championów, ponieważ są one zbyt silne. Przejdziemy na nie kiedy indziej. Teraz tak. Albo Thunder Lizardy u Paco, albo pójdziemy do Trepa. Spróbujemy u Trepa. Dobra, idziemy do Trepa. Widzimy się na miejscu. Jesteśmy u Trepa, pobieramy minitaska na salamandry. Na tym levelu polecam bić salamandry w piekle, nie w wulkanie. W wulkanie jest znacznie większy resp, ale jest też niebezpieczniejszy, dlatego udamy się do piekła. Pokażę Wam. Jeżeli robiliście Dead Machine, to powinniście wiedzieć, że za Dead Machine'ami jest bramka na salamandry, natomiast pokażę Wam przed samym wejściem, gdzie one się znajdują. Ok, jesteśmy na Dead Machine'ach. Schodzimy niżej. A, bo wyczyszczę ja na wszelki wypadek. Schodzimy niżej. I najbliższa bramka jest już tutaj. Także wchodzimy. Przywita nas pierwsza salamandra. Pokażę Wam mniej więcej. Bardzo długo się bije na tym poziomie, ponieważ one się szybko leczą. Hity też mają niezłe. Aha. To nie będzie łatwy minitask, ale spróbujemy go zrobić. Ok, widzimy się. Niestety spróbowałem, salamandry są jeszcze zbyt mocne na tym poziomie, dlatego szybko przeniosłem się do Paco. Zrobimy u niego minitaska na Thunder Lizardy. Thunder Lizardy są trochę tutaj na parterze, przy brontozaurach, natomiast większy ich resp jest na piętrze. Zrobię je, widzimy się za chwilę. Ok, wykonaliśmy minitaska, odbieramy nagrodę, mamy 211 poziom. Słuchajcie, no nie wiem, co teraz w sumie zrobić, ponieważ Future Trunk jest za daleko, nie mogę od niego pobrać tasków, Hyperani, Salamandry są jeszcze zbyt mocne, Hell Championy tak samo. Trochę się przyblokowałem z levelem. Przydałoby się troszeczkę podekspić. Powiem Wam krótko, co jest fajnego tak naprawdę na 200 poziomie. W 200 poziomie, oprócz oczywiście mini-tasków, możecie zrobić jednego z najbardziej dochodowych tasków w grze. Task na Sandbeasty, którego też musimy pobrać u Future Tronka, więc póki co odpada. Natomiast z bossa po wykonaniu taska na Sandbeasty mamy szansę zdobyć Sand Chest.
Jest to przedmiot questowy, który jest warty około 20 SS w tej chwili, więc jest to naprawdę już konkretna sumka. Ponadto Sandbeasty się bije bardzo szybko, ponieważ one są na całej tej pustyni. Ja osobiście polecam lewą część, więc jest to bardzo fajna alternatywa, jeżeli brakuje Wam trochę levela, żeby wykonywać dalsze minitaski. Nie wiem jeszcze, co będę dalej robił. Na tą chwilę no już muszę kończyć odcinek. Szkoda, że troszeczkę chaotycznie dzisiaj wyszło, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Następny odcinek już będzie znacznie lepiej przygotowany przeze mnie. Dajcie suby, łapki w górę i widzimy się.